Kochani uczniowie i uczniów rodzice naszej szkoły G C E Gliwice, za Waszą pracę i zaangażowanie włożone w zdalne nauczanie podziękować chcemy, więc porymujemy.
Przyjmijcie z uśmiechem tę bajkę napisaną przez belfrów tęskniących wam opowiedzianą. Całkiem niedawno i nie za górami, lecz wieżą kościoła stała sobie spokojnie dość niezwykła szkoła.
Pełna gwaru, swawoli, zapału do pracy, lecz to już tylko wspomnienie, kochani rodacy. Dziś pustka mi świeci, lecz nasze drogie dzieci to tylko sen chwilowy, niech was nie bolą głowy.
Wielkieś mi uczyniła pustki w duszy mojej, moja droga młodzieży tym zniknieniem swoim. Pełno was na Facebooku, a jakoby nikogo nie było. Paroma licznymi, głośnymi klasami tak wiele ubyło.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, czy internet działać będzie? Zamknijcie drzwi od pokoju, stańcie dookoła stołu, niech gigabajty wiedzy wpadają, bo już nauczyciele obecność sprawdzają.
Mówcie, komu czego braknie? Kto z was pragnie, kto z was łaknie? Samych szóstek, piątek parę, czwórek kilku, trój bez liku, co tam wpadnie dziś w dzienniku?
A młodzież chętnie odpowiada, choć z braku słońca chuda i blada. Choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, pani nauczycielko, dla twoich dziatek zamknięta do szkoły droga.
Witajcie, poznajecie mnie? To ja, wasza wuefistka. Parę pompek, przysiady i skłony i każdy z was będzie jak nowonarodzony.
Do tego garść śmiechu, parę minut spokojnego oddechu, kubek herbaty z owocami, dobra książka i wieczór ze świecami.
Kochani uczniowie, nasze drogie dzieci, sami widzicie, jak czas prędko leci. Jeszcze chwila, może dwie i znów będziecie w G C E.